Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my znowu gramy w My Little Fighting is Magic Tribute Edition.
Dzień dobry. M L P.
Ugh. No i znowu gówno. Ojej, to, tutaj widzicie pewnie te takie gówniane paski. Jak ja tego nie cierpię, to gówno. Ten program, co mam do nagrywania, niby dobry jest, ale też potrafi wkurzyć, wiecie.
U góry.
Dla perfekcjonisty to jest piekło. No niestety potrwa to tak sekundę, dwie.
O.
Ale teraz jest good. Dobra. Klikamy. I co mam do zaprezentowania w tej wersji?
Widzisz, bo mnie trochę zagłuszy.
Yy, ten, ta wersja yy, ma za zadanie pokazać wam, czekajcie jeszcze tylko yy, za ten czas, to nie. <laughs> Yy, ta wersja ma wam do, yy, do zaprezentowania e, no Fluttershy, no Fluttershy, no kurde, bo to ma, głównie to jest Fluttershy update, znaczy update.
No bo coś tam ma, no. No weź wysuń tą klawiaturę już.
Yy, weź, bo tam podkładka się zablokowała.
O, super, super.
Yy, sorry za opóźnienie. Kur...
Już kurwa, co ty to robisz? Weź.
No. Przez ten twój ołów jebany. Yy, dobra.
Ołów ci przytrzymuje tą układkę.
Przechodzimy dalej. W opcjach nie ma co patrzeć, ale ten odcinek jest poświęcony głównie Fluttershy, bo to dla niej widzicie w ogóle animację inna, tak tym kopytkiem coś tak, tak, no tak macha, tak widać, że nerwowa trochę, królik tam sobie chyba wali, nie, nogą trzepocze.
Napierdala.
Yy, I tak, pokażę wam pierwszą wersję, to będzie polegało na escape'ach, co nie, to patrzcie. Fluttershy pierwsza jest taka, Fluttershy druga jest taka, taka emo, co nie.
To się zjebało.
Yy, znowu się zjebało.
Znowu się.
Trzecia jest taka, zielona, co nie? Widać, głównie tu chodzi o pasemka. Czwarta taka żółtawa, takie płatki, co nie? Takie ten, a jeszcze Angel, którymś pewnie jest murzynem. To jest brąz... O, derpi, derpiowowa. Teraz A B.
No.
Kurwa.
Zjebałeś.
To trudno wcisnąć te A B. O, jest A B. I to, na jakim będziemy grać, czyli B C. Kurwa. Czyli taki... <laughs> Trochę potrwa.
Kurwa, weź.
Yy... Za to będziesz miał bawić się nad synchronizacją. No wiecie, trzeba trochę czasu. Jest, udało się.
O!
Dobra, ty swoją wybierz.
Ja wezmę y, A J. Żeby było porównanie. Wiesz.
Brak odpowiedzi, ale mam... No, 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 no. Dobrze, miałem nadzieję. To pogramy sobie teraz.
Czekaj, może jest jakaś inna mapa?
Będzie losowanie, patrzcie, to jest losowanie deluxe. O, co wybrało? Było widać. O nie, ja myślałem, że to jest pinkiowe Sugar Cube. I tak, co mam parę zastrzeżeń wcześniej... Weź się nie kręci. Mam parę zastrzeżeń do, do tej, do tej nowej wersji Fluttershy, bo w porównaniu do A J, weź tak skacz w ogóle, zachowuj się jak dziecko Neo z tym, z nadpobudliwością i A D H D.
Jak?
No skacz tak wszystko, wiesz, machaj, co nie, normalnie, no.
O tako?
Jak tu widać, tu są takie poślizgi, co nie, dobra, tyle. W ogóle chyba przydałby się ten. A u mnie Fluttershy to jest taki, taki kamień. Naciskam teraz do tyłu na przykład i nie chcę iść do tyłu, skaczeć, tylko takie... Nie ma w ogóle poślizgów takich. Nieprzyjemnie się gra. No, mimo że naciskasz taki przycisk, to...
A mój ma poślizg.
No widzisz, powoli idzie do przodu. A u mnie nie ma nic, zero. Zero poślizgu, tak nie chcę iść. Jedyne to w skoku, ale, ale animacje są lepsze, bo widzicie, pasemka to już taki urok daje. Ale... Kurwa, nawet do przodu się zacinało trochę. Angel w ogóle jak do tyłu idzie, taki... <laughs> Zaraz będziesz miał wpierdol.
Pierdol.
Czekajcie, w ogóle zobaczmy, jak to wygląda. No, kopytko standardowo, tu jakieś takie machnięcia. Tutaj ten Angel zapierdala na jej włosie. Nice. No chyba tyle. Jeszcze z podłogi takie te... <laughs> Wow. Yy, dobra. Przydałoby się coś robić. Już... O, kurwa, pół obrót. Salto. Ja kurwiam salto.
Dobra.
Dobra, zobacz, czekaj, tylko wiesz, ja mam chyba trochę mniej życia.
O!
Więc przydałoby się troszkę zacheatować w tym wypadku. W grze. O, chyba umiem już tymi asystensami napierdzielać. Jakby ktoś nie wiedział. O, uniknąłem. Jakby ktoś nie wiedział, jak tymi asystensami walić, to ja powiem, patrzcie, widzicie? I on, ja nic prawie nie robię, a on robi. No. A jeżeli, jeżeli chcecie to robić, to powiem wam tyle, że żeby tak robić, to na przykład jak wywie-, wywołacie jakieś zwierzątko, co nie? O ja pierdolę, ale ci przyjebała. Żeby wywołać, żeby wywołać takie zwierzątko, to należy po prostu, nie wiem, naparzacie w klawiaturę jak wlezie, a później naciskacie czwarty atak, czyli to jest D, A, B, C, D, no.
To jest pierdol. Co za Hugo Kopter?
Naciskacie D, czyli no, czwarty klawisz waszej przyporządkowanej mocy, co nie? I cieszycie się z, z uroków.
Dupy.
No właśnie. Jakoś tego Grizzly'ego się przywoływało, ale już nie pamiętam.
Chyba D, wiesz.
E, ale...
Co się stało? Ej, co się stało?
Ale mamy przecież... Może czas był jakoś niewidzialnie odliczany.
Gówno.
Ale nie, to dla mnie punkt jest.
No ale weź, zrozum.
Dobra, niedźwiedziu, przyjdź, błagam cię, nie wiem, nie wiem, który ty jesteś.
Inne przyciski, tak samo naciskasz, tylko inny przycisk. Znaczy, bo naciskasz A B C D, nie?
No.
To inne naciskasz. Widzisz?
A, ono? Ale czekaj, Grizzly to jak się robiło?
D. Nie A B C, tylko D. Ten inny klawisz.
Nie przychodzi gówno.
No i kij.
Grizzly man, chodź tu, come over here. A może pięć?
Nie wiem, próbuj, ja mam to w dupie.
Zobaczmy. Nie, nie działa. Jeżu, a, jeż nic nie robi, bo on jest jeż.
Nie robi, mnie igłami napierdalał.
Tak? Napierdalaj kłami. O! Widziałeś, jaką mam niewidzialną moc? W końcu to jest Fluttershy. A no, niby coś robi, takie mini pułapka, ale... Skacz łasiczko, dobrze. Haha, ślepienie.
No co ty robisz, no?
Wyjebanie. Widzisz, Fluttershy to jak chce, to może. I salta w powietrzu, kurde. Salto, salto, <laughs> salto. Dajesz, Fluttershy, wierzę w ciebie, że wygrasz ten, ten pojedynek.
Przegrasz, przegrasz.
Zablokowałem się. Nie wiem naprawdę, jak się tego niedźwiedzia przywoływało. Niedźwiedziu! Nie sądzili, że szczur cię zaatakuje.
Co za gówno.
<laughs> Bum!
No co za Hugo Kopter?
I niedźwiadek cię z bara tak przyjebał. Tak, zgadza się, Fluttershy, wygraliśmy. Nie wiem, czy jest sens pokazywać inne postacie. Ech. O, czekaj, zobaczę coś. A B. Nie, escape. Jeszcze escape. Ale fajnie wygląda taka biała. Escape.
Fajnie wygląda taka biała.
A ja kogo?
Nie wiem.
Czekaj, a ja wezmę.
No.
Czekaj. Ale lagi.
Co jest fajna Twilight?
A tam czarno-biała. Y. Y.
C na przykład też fajne.
O. Ty.
Darling du, du, do, do, dobra, dupa.
Dwa.
Wybierasz.
E, to ja też zrobię losowanko. Chyba wiem.
Oby nie, bo nie chcę tej.
Taka brzydka. A nie.
Uuu. Ty, losowanie jest naprawdę losujące. Chyba komputerek wie, że to jest losowanie. Nie wiem, yy, nie wiem po co ja w ogóle pokazuję Rainbow Dash, bo... Bo to nie jest dla niej poświęcony odcinek, lecz dla Fluttershy, ale... Ale zobaczycie jeszcze przy okazji wale, walkę takich Rainbow Dashów, takich, takich kolorowych, patrzcie, tu jedna czarna-biała, druga jest taki, taki pryzmat, tęcza i tak dalej. Także let's fight motherfuckers. Z pół obrotu, jakieś wyjeby, kopy i tak dalej. Z tą samą postacią można zobaczyć, kto jest lepszy, jak się stara. A nie wiem, czy się staram, jak skupiam się troszkę na gadaniu. Ale jak widać, nawet w miarę mi idzie z tym.
No giń!
Jak na razie trochę ja ci dupę skubię.
Czekaj, bo już mi się klawisze mylą.
Kłe. Ale ci przyjebała z grzmota.
No dlaczego ty nade mną stałeś?
Bo, bo to jest... No, bo to jest to to. Wow.
No co jest? Klawisze mam nie te, czy co?
O, fajnie, dzięki Steamie. Wiedziałem, że ty jesteś dobry. Właśnie ukończono mi pobieranie tego.
The Darling Do jest jakaś niegrywalna.
Jupi!
Teraz się uda.
Niedługo też dam wam coś do jeszcze do zaprezentowania, ale na razie mam z tym problemy, bo widzę w tym coś niepokojącego, co u innych nie ma, a u mnie jest, więc zapytałem się twórcy Kitty coś na ten temat i mam nadzieję, że mi odpowie, bo już kurde pisałem do niego wczoraj, a do tej pory mi nie odpowiedział, a to jest takie coś, że to widać, że to było pisane i powinno się odpowiedzieć szybko.
What? Co to było?
Nie wiem. Kurde, tyle tu tych ruchów.
O kurwa. No i teraz kto jest lepszy?
No i ja.
No chyba w dupie.
To ty.
Ty jeszcze... Oż ty w chujku. No.
No i dupa. Coś tam...
Ale jeszcze jeden.
Teraz w nocy. Tu jest fajna animacja tego leżenia, bo tak widać to oddychanie takie napalone na bijatykę. No.
O nie.
Udało mi się to, prawdę mówiąc, udało. Jestem z siebie zadowolony.
A jak to się robi?
A, tajne. <laughs> Akta poczytaj. Archiwum X.
Ach tak. No co za frajer jeden.
To ty, pompka, jesteś.
No i Hugo ko.
Jest, skobytka i zdech. Dobra, ale to tyle, bo miałem wam zaprezentować, że takie coś jak, nie wiem, Fluttershy mod, nie wiem jak to nazwać, po prostu Fluttershy D L C? Nie wiem. Nazwa będzie w, w nazwie.
Znaczy do pobrania.
No, dam do pobrania i tak dalej, to duperele. To jak ktoś by był zainteresowany tą wersją, to sobie może pobrać. A zatem czas ja się będę z wami ludzie żegnał, więc subskrybujcie, łapkę w górę, dobre komentarze was proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z gry, gier, więc zatem czas się z wami żegnam.
Ja też z wami żegnam, cześć.
No, nara.